Jak nie stracić, jak nie zmarnować czasu w polskiej szkole. Ja myślę, że temat hitowy, bo to pytanie zadaje sobie każda osoba będąc jeszcze w szkole i ucząc się na kolejny jakiś tam dziwny sprawdzian albo już po szkole. Tak patrzę sobie wtedy z góry, tak jak ja teraz na tą szkołę i sobie się zastanawia. Co z tą szkołą? Także moi drodzy, jeżeli dziś e, odpaliłaś, odpaliłeś ten film, bo chwytny tytuł, ale szkołę skończyłaś, szkołę skończyłeś, to naprawdę daj mi 5-10 minut, bo myślę, że nawet takie osoby, no warto tutaj włączyć się do dyskusji, warto posłuchać o tym, e, bo to jest temat taki, gdzie dotyczy każdego, każdego z nas, naprawdę. To jest, jednak każdy w szkole jest, prędzej czy później, każdy to pytanie sobie zadaje. Niektórzy wcześniej, niektórzy później, ale dlatego może kliknęłaś, kliknąłeś właśnie ten film. Cześć, ja nazywam się Emil Lipski. To jest kolejny podcast Niedziela z Emilem, gdzie właśnie w niedzielę poruszamy sobie tematy. Myślę, że grupa najlepiej opisuje nasza, tytuł naszej grupy facebookowej. Jak życie nie tylko przeżyć? Czyli rozmawiamy sobie na tematy studiów, szkoły, matury, pracy, własnej firmy. No, jak życie nie tylko przeżyć? Czyli nie tylko, nie tylko takimi tematami jak, jak praca człowiek żyje, ale również, również innymi. Ale to już, to już zostawiam na live. No, to już zostawiam na live na Instagramie emil.lipski. Tam sobie rozmawiamy trochę więcej. O tym, o, tym, o tym życiu No i moi drodzy, dziś ta szkoła nieprzypadkowo No bo spójrzmy na kalendarz, szkoła, wrzesień Jesteśmy teraz przed no, trudnymi, trudnym czasem Bo jednak do tej szkoły wracamy No ale jednak fajnie by było mieć taką perspektywę Jak w tej szkole wyciągnąć z niej jak najwięcej I to co ja dzisiaj e, będę takie swoje luźne przemyślenia Bardzo też e, niektóre osobiste no, Realne historie ze szkoły przytaczał No to mi się wydaje, że że wiele osób po prostu podzieli to zdanie. No i, i takich osób coraz więcej podziela to zdanie, także dziękuję za ponad 3,5 tysiąca nowych subskrybentów, moi drodzy. Ja myślę, że to, to będzie najlepsza zachęta. Opłaca się subskrybować ten kanał i dawać te łapki, żeby te zasięgi rosły, bo ja mi się wydaje, że naprawdę rozmawiamy tutaj na, na ciekawe tematy. Tyle, po prostu. Kroń, koniec, kropka. Do kichni mam nadzieję o, no to jest subskrypcje, żeby powalczyć. Wsakiwał nie będę i nie będę musiał tego robić. Moi drodzy, kto jest odpowiedzialny? Kto jest odpowiedzialny za to, że mówimy cały czas o szkole, że ta dyskusja jest wśród młodych ludzi albo ludzi, którzy szkołę kończą i tyle, i temat ucicha. Emil Lipski coś tam sobie mówi w sieci, obserwuje już go tam gdzieś tysiące osób i koniec. Jakby dalej stwimy w tym samym punkcie od 40 lat. Jest, jest w szkole jak jest, no ale dużo ludzie w Polsce potrafią, znają, wiedzą, jakie są kontynenty, gdzie leży Ameryka. No czy to w życiu jest najważniejsze, to nie wiem. I jak potem żyć z taką wiedzą, też nie wiem. No może fajnie jest się pochwalić, żeby, żeby jak ktoś się na ulicy spyta, żeby wszystko wiedzieć, no ale niestety wszystkiego wiedzieć się nie da. No ale kto jest odpowiedzialny? Spójrzmy na to, jak ludzie odpowiadają, czyli my, my na platformie kapitalnie zostało zlecone takie badanie, ja tu się zawsze lubię podeprzeć statystykami, nie tylko moim takim tutaj gadaniem z, z fajnym mikrofonem i zobaczcie jak odpowiadają ludzie, jeżeli kto jest odpowiedzialny na tematy związane z ekonomią i finansami, to jest 46% w tym roku odpowiedzi, że odpowiada za to szkoła. Szkoła. Systematycznie ta liczba maneje. Było tutaj w 2017 roku 57%, teraz jest w 2019 roku 46%. Co to pokazuje? Ludzie zaczynają już chyba myśleć, że jednak w tej szkole, no to fajny ten pantofelek jest, ale się okazuje, że potem ludzie z tej szkoły wychodzą, trochę tracą czas, dlatego oglądacie jeszcze cały czas, słuchacie ten film. Czyli tracą czas w tej szkole i chcą się dowiedzieć, jak tego czasu nie tracić, i się okazuje, że przychodzi moment, gdzie trzeba pójść do pracy, a ludzie nie wiedzą, jak napisać CV, ludzie nie wiedzą, jak zrobić sobie zdjęcie, ludzie nie wiedzą, jak się zachować na rozmowie kwalifikacyjnej, i teraz coś się powiedział, ale zaraz, zaraz, przecież szkoła, ma dawać wiedzę, i, e, i tyle, przecież czasu nie zmarnujesz, bo wiedzę, wiedzę uzyskasz. No to ja wtedy szybciutko odpowiadam. No fajnie jest mieć wiedzę z zakresu. Każdego przedmiotu, bo przecież tak nauczyciele i ogólnie tak program, nie tylko nauczyciele, bo nie można od nich uderzać za mocno. Taki jest program z góry, uderzajmy w górę i wypowiedzi fantastycznych osób na górze, które tak naprawdę przy każdej konferencji popełniają jakąś, jakąś gafę. Ministerstwo, ogarnijcie się. No to faktycznie szkoła jednak wychodzi na to, że... Że fajnie jakby też przygotowywała troszkę bardziej praktycznie do tego, bo, bo życie nie polega na tym, że, żeby mieć wiedzę z każdego tematu, bo trzeba za coś żyć. Jak ktoś by powiedział, ale ty materialistą jesteś, no niestety nie do końca materialistą, a może realistą, bo faktycznie fajnie jest wiedzieć dzielę, że jaka rzeka na globusie, pani ci postawi piątkę z geografii, no ale niestety prawdopodobnie nie spieniężysz tej wiedzy po szkole i tyle. I potem jest problem, bo nawet nie wiesz jak napisać CV. I koło się zamyka. To w skrócie, za to, co odpowiada teraz szkoła. Szkoła i tak dalej jest cały czas utrzymywana w modelu pruskim, czyli apele, dzwonki, 45 minut lekcji. Dużo się tutaj nie zmienia, ludzie się nie zagłębiają, idą jak po prostu owieczki. Nie siadają w ławkach i tak, i tak to życie mija, nie? i 10 lat, 10 lat pyknęło, i nie tyle, jak ktoś sobie chciał kimś zostać albo założyć własną firmę, to się nie da, bo się okazuje, że moi drodzy, kolejna statystyka bardzo ciekawa przedsiębiorczość, prowadzenie własnej firmy. Jak oceniasz swój poziom wiedzy? A poziom wiedzy oceniają ludzie na 5%. 5% ankietowanych osób ocenia swoją wiedzę w tym temacie bardzo dobrze. No to ja mi się wydaje, że e, nie bez powodu. Ktoś by powiedział, ale ty narzekasz na tą szkołę. Nie, nie narzekam. Zaraz będziemy mówić o również bardzo fajnych i, i, i takich no, dużych zaletach na tle innych, na przykład innego szkolnictwa w Europie, nie tylko w Europie, ale faktycznie coś to pokazuje. Czyli albo chcemy ten kraj rozwijać i na tym to polega, że ktoś na przykład chce robić cukierki z masy kakaowej. I on wie jak to zrobić, po prostu spróbować się sanepić, załatwimy i tak dalej, nie, wyjdziesz ze szkoły i ty nie masz pojęcia kompletnie nic, jakby dużo ludzi teraz, słuchacie tego materiału, ja myślę, że połowa osób chce mieć coś swojego, na przykład to. jest wola, szyjemy bluzy, mama szyje bluzy, a mówiłem, że teraz się przydadzą niedługo, już chłodne wieczory są, mówiłem, że szyte bluzy Jadwigi... Lipskiej przydadzą się, i, i już dostaję zdjęcia, że się te bluzy przydają. Także to fajnie, fajnie widzieć Was w tych bluzach, które właśnie szyja moja mama i sobie z tą firmą działamy. No ale wracając do tematu, wiele osób marzy i z tych marzeń nic nie wynika. Dlaczego? No bo od marzeń do realizacji jest daleka droga i, i tego szkoła nie uczy. Ale jak w tym momencie podchodzić do tego tematu, żeby, no żeby właśnie wiedzieć, wiedzieć takie rzeczy? Otóż moi drodzy, ja w liceum już. Podjąłem kroki radykalne. Radykalne, ja się przyznaję do tego, to są były kroki radykalne, teraz z perspektywy czasu oceniam, że, że wydaje mi się, że moje myślenie było słuszne, bo bowiem ja przez całą swoją edukację miałem średnie powyżej pięciu, to to były nagrody za najlepszego ucznia w szkole, jakieś tam wygranie konkursu wyższej szkoły Bansu i Lansu i dostałem książkę, której nigdy nie przeczytałem, no niesamowite nagrody, niesamowite certyfikaty, na pewno to mi się w jakiś sposób przydało i zaraz wam powiem dlaczego. Bo to nie jest wcale nabijanie się w tym momencie. Ale tak zupełnie mówiąc poważnie, no to faktycznie. Taki model. To nie jest mówienie się, żeby się pochwalić, że o średnia z paskiem, tylko pokazać kontrast. Poszedłem do liceum, a w liceum się okazuje, że ja średnio to nawet nie pamiętam, jaką miałem. Ja niektórych przedmiotów ledwo zdawałem z polskiego, nie robiłem nawet notatek. Nie zachęcam was do tego, ale zaraz sobie porozmawiamy, właśnie jak tego czasu nie stracić, bo, bo ja no, przyznaję się szczerze, na języku polskim czytałem właśnie o tym, jak na przykład załatwić tę sprawę. Jeżeli chciałem mieć futraka, to co mam zrobić z cenepidem, żeby mi tego futraka dopuścił? No to były moje tematy, miałem 18 19 lat, niestety z, nie mogliśmy się dogadać z pewnymi nauczycielami. No i tyle, no jakby jesteśmy teraz, myślę, parę lat później. możemy Ja mogę teraz się z tymi nauczycielami spotkać i możemy siąść do dyskusji, co było lepsze. No, widzicie, no też nie, nie można co winić nauczycieli, prawda, że taki mamy program i tyle. No, można notować, bo tak, bo tak. Tego akurat nie rozumiem. Wydaje mi się, że to już nauczyciele w liceum powinni przygotowywać, nawet taki program by nie był. Co ich to obchodzi, czy ty notujesz, czy nie notujesz? Jakby no dorosły człowiek, ja już wtedy mówiłem, ja miałem 18 lat. Ludzie, wy mnie ze szkoły, no bo ja mam 18 lat, chcę iść do sklepu, to pójdę do sklepu. No nie, nie winę tu nauczycieli jest sam górę. Bo jakby człowiek w szkole jest, nie jest odpowiedzialny za siebie nawet jak 18 lat, tylko jest pod opieką, cały czas. No to, to jest prawo. 40 lat możemy się cofnąć, będzie tak samo w szkole, nic się nie zmienia. 18 latek nie może sobie wypisać z reguły nawet zwolnienia w szkole. Taka dygresja. No i moi drodzy. Zmieszając, znaczy opowiadając to wszystko, ja chcę Wam troszeczkę zwrócić uwagę na to, żeby nikt tego materiału nie odebrał teraz w złym świetle. Że ja teraz zachęcam do tego, by olać szkołę, czytać sobie na własną rękę, uczyć się na własną rękę. Nie, bo to nie o to chodzi. W życiu właśnie, w mojej ocenie. Chodzi o to, by cały czas szukać siebie. I jeżeli coś cię bardziej interesuje, to zgłąb ten temat. I to jest w mojej ocenie klucz tego wszystkiego, jak nie stracić w polskiej szkole czasu. Bo w polskiej szkole są naprawdę bardzo duże możliwości. Interesują cię tematy, na przykład fotografii. Może się okazać, że w szkole są ludzie, założycie kółko i dzięki temu takie możliwości daje szkoła. I to jest wykorzystanie szkoły w dobry sposób, ale wykorzystanie szkoły w taki sposób i ciężko mieć tutaj pretensje do ludzi, że. Mm, Osoby przychodzą do szkoły, na znowu sprawdzian, ty no Peter, co tam, w B? C? Dobra, w trzecim D, cyk, i to jest polska szkoła, dobra, napiszemy, czwórkę dostanę, mama się będzie cieszyła, o, B tutaj, o, dobra, w czwartym, piątym, A. Polska szkoła w pigułce, jakby ludzie nawet czasami Mają odpowiedzi, nie wiedzą w ogóle o, o czym Na jaki temat oni ten sprawdzian jest Jaki temat ro był rozmawiany wcześniej Nie mają odpowiedzi, nie wciągnęli i tak dalej Jakby no to to jest sposób radzenia się z tym Jak beznadziejny jest system, ale jeżeli Mówimy o tym, że człowiek ma się zainteresować Danym tematem, stworzyć kółko, albo na przykład Po prostu na własną rękę zdobywać wiedzę No to faktycznie wypadałoby ludzi Zainteresować tematem, a niestety Program w polskiej szkole jest tak skonstruowany Że trzeba z tym tematem, z tymi tematami Lecieć non stop, jak nauczyciel ma zainteresować Zainteresować ja się, pytam teraz was wszystkich, możecie napisać w komentarzu, jaka jest wasza opinia, ale wydaje mi się, jak nauczyciel ma zdążyć z materiałem, na przykład przystopować z materiałem, na przykład danej lekcji, bo was interesuje, jak Grecy robili kanalizację. Może bardziej Rzymianie w tym temacie. No i, i, i to, jakieś coś, to jest coś ciekawego, nie? Tak z perspektywy, tak perspektywy słuchacie teraz, jak dla osób, co są po szkole. No, ciekawostka, nie? Ciekawostka, Boxdale. Normalnie fajna rzecz. Się dowiedzieć o tym, jak oni to robili. Ale w szkole i tak ta wiedza jest przedstawiona, że się nie chce, Jakby ja, Masz tak, masz trzy jakieś sprawdziany w ciągu tygodnia, ty masz gdzieś. Jak się budowało wtedy kanalizację, no? Ja to rozumiem, bo to było też moje myślenie, ale nie. Żeby mieć na przykład dobrą średnią, to jest wszystko ten model. Żeby mieć średnią, żeby się wyróżnić, o, wyjdziesz na apel. Apele to jest to samo. Ten model to jest model. Bruski. Wychodzisz na apel i no dostajesz, dostajesz taką gratyfikację. Mm, najlepsza średnia, albo nie wiem, najszybciej wypite dwa szoty poza szkołą. To jest gratyfikacja, słuchajcie, dopiero, ale tutaj oczywiście śmiechem, żartem. No ale tak to, wszystko tak to wszystko wygląda, że tego materiału jest za dużo. Ciężko winić nauczycieli, ale dlaczego nauczyciele strajkując? Dlaczego nauczyciele strajkując, ich pierwszym postulatem nie jest to, zróbcie w końcu porządek, bo ludziom nie jest potrzebna tak rozległa wiedza na każdy z tematów. Naprawdę, niektórzy ludzie w liceum wiedzą, co chcą robić. Procent z maleje z roku na rok. Niestety. Nie wiedzą ludzie, co chcą robić. Wy też pewnie nie wiecie. Oglądacie ten kanał również, żeby się może zainspirować. Znaczy, nie może. Są takie wiadomości. To jest dla mnie piękne. Ja w ogóle nie pojmuję tego, jak ktoś może się tymi podcastami inspirować i tak dalej. Znaczy, może nie, nie pojmuję, tylko że ja cały czas po prostu nie dowierzam. Nie? Wiecie o co chodzi. Że dla kogoś, jakkolwiek, to może być przydatne. No ale to jest sama prawda. Ja tutaj nie zmyślam. Wezmę sobie łyczek wody. Ja tutaj nie zmyślam. Ja po prostu mówię z głowy i to chyba widać, że, no, że na, czasami nawet filmy nagrywam na jedno tempo i to jest jakoś takie luźne moje przemyślenia. I, i tak to się wszystko składa. Kurczę, zaraz tutaj, zaraz tutaj rozwalimy całe stanowisko komputerowe. Nie mogłem się przekręcić. Wracamy. Szkoła. Jak nie tracić czasu? No właśnie, powiedzieliśmy sobie po, po szkole, można te rzeczy sobie rozwijać, ale jak rozwijać? No bo przecież, skoro mamy ten obłożenie materiału, no cóż, no jakby ten strajk i tak dalej, do tego może kiedyś jeszcze wrócimy. Dlaczego ten program się nie zmienia? Ale tak, jednym zdaniem, moi drodzy. Rządzącym i ogólnie litom zawsze będzie na rękę, litom to troszeczkę za dużo powiedziałem, odleciałem. Rządzącym zawsze będzie na rękę to, by, by ludzie właśnie tak szli, jak takie owieczki i. No coś tam wiemy, nie wiemy, może się dowiemy. A dobra, do roboty trzeba iść do klasycznego modelu pracy. Mm. 8 godzin dziennie, tyle, to jest tego. przygotujmy ludzi na bycie robotnikami no to jest ten 200 lat szkoły nic się za bardzo nie zmienia, no niestety no ale jak tego czasu nie tracić jeszcze w inny sposób, no to na przykład moi drodzy macie takie przedmioty jak na przykład język, język angielski język niemiecki, język rosyjski i to jest jedna z niewielu rzeczy która jest niesamowicie przydatna i ja naprawdę was zachęcam, że może jeżeli was nie interesuje jeżeli was nie interesuje ta kanalizacja to ciężko to wytłumaczyć, czasami rodzicom, najwyżej puśćcie to, to wideo im ale faktycznie czasem warto się dogadać i powiedzieć słuchaj mamo słuchaj jakby mnie to w ogóle nie interesuje ale no wiem że na przykład angielskim się przyda będę się z tego uczył a będę się z tego uczył i do takich wniosków ja polecam dojść żebyście jak najszybciej obrali to co was interesuje i niestety czasami się przymusili bo nie wszystkich interesują języki ale no to daje realną siłę to daje realną siłę po tym rynku pracy bo zobaczcie jak teraz świat jest skonstruowany to jest jedna wielka globalna wioska uczymy się nawet tego w, w szkole że jest to globalna przecież Wioska, i, i wszyscy jesteśmy, i tak dalej. No ale zobaczcie, jeżeli ktoś myśli szeroko, ma szerokie horyzonty, no to takie nauka języków da, da ci niesamowite możliwości, bo możesz handlować z innymi grajami, możesz handlować z tymi ludźmi. Ja teraz przecież byłem. Chorwacja, Grecja, w tej kolejności potem Bułgaria W każdym z tych miejsc, w każdym z tych krajów Ja widziałem potencjalne możliwości, gdzie można zaadaptować rzeczy z Polski i tam sprzedać Oni tego nie mają, albo mają coś, czego nie ma u nas Ja naprawdę, to mówi się, że podróże kształtują Ale to jest, to jest duże, duże, naprawdę duże, duże, duże słowa Bo tak faktycznie jest I szkoła nie uczy takiego myślenia Szkoła uczy... Hmm... Takiego, no że pójść taki schemat, niestety, to, to nie chcę zabrzeć tutaj jakiś pseudo-coach, bo ja zawsze się tym brzydzę, oni tam... Nie wiem, gadają jakieś bzdury, że możesz wszystko, nic nie możesz wszystkiego, w szkole też nie możesz wszystkiego. Jak też grać w kosza masz metr 30, nie zagrasz, są wyjątki, jeśli powiedział, no żyj wyjątkami, a wolę żyć, wolę żyć realiami. Że jak jeden z osób zagra, no to ja mi się zastanowił, czy jest warto to robić. No i szkoła takich, no tak zabija, nie? Tę, tę kreatywność, zabija to, że, że możesz właśnie myśleć troszeczkę inaczej. No ciężko się przed tym bronić. Ciężko się przed tym bronić, takie są realia i tyle. Także kolejna rzecz, na pewno to są języki, bo to się po prostu. Przydatu macie realne przykłady, dogadacie się z tymi ludźmi. Od razu inaczej, biznes jakikolwiek można zrobić z kimś, jeżeli w jego języku mówisz. Jeżeli mówisz bez tłumacza, ale nawet próbujesz mówić, nazwijmy to łamano polszczyzną, jak ktoś do ciebie podejdzie i zacznie do ciebie mówić, to jest ci miło, bo, bo ktoś próbuje. Jeżeli ktoś do ciebie podejdzie po angielsku, no to jest, jest obcokrajowcem. A jeżeli ktoś próbuje po polsku i jest na przykład z Gruzji, no to to jest inny w ogóle, inna, inna komunikacja, i do tego Was zachęcam, żeby właśnie tak robić. Moi drodzy, prace domowe to jest bardzo ważny podpunkt, który sobie zanotowałem dziś, bo mówiliśmy o tym o tym toku e, materiałów tak cały czas sobie podsumujemy powoli, powoli mówiliśmy o tym toku materiałów, że jest go bardzo dużo, że sposobem jest no jakoś to po prostu przejść, z jednych przedmiotów się uczyć bardziej, z drugich, e, z drugich po prostu mniej, no ale jednak faktycznie te prace domowe są no i ja z moich obserwacji gdzie przez szkołę trochę e, przecież tak samo jak i wy, trochę tych obserwacji było, bo tych prac domowych było dużo no niestety 60, według mnie 70% prac domowych to jest e, totalny bezsens, to jest zapychać czas Czasu, tak żeby coś po prostu robić. Ja nie wiem, dlaczego w Polsce mamy manię zadawania ludziom jakichś takich rzeczy, no ale nie uważam, że przepisywanie Wikipedii do zeszytu i nawet nie można tego wydrukować, ma jakikolwiek sens, naprawdę. Jeżeli ktoś myśli, że ktoś z przepisywania na odwal w łazience, na płytkach, bo tak, ja no przecież byłem w szkole przed chwilą, no to, że jeżeli ktoś myśli, że coś to da i dzięki temu nie dostaniesz jedynki, tylko czwórkę, nie wiem, zmieni się twoje życie, no nie, no jakby... Widzicie, cały czas tu taki mamy dysonans, że nauczyciele mm, są i dobrzy i źli, ale jednak podstawa programowa i tak dryfujemy. Ja, nauczyciele, podstawa programowa i co? I taki, w takim możemy w tak w berka sobie pograć? Trójkąt bermudzki. Ja jestem na samym dole i tak uderzam, no jednak za dużo prac domowych, ale bo, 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 nauczyciele mówią, a, bo program goni. I tak się będziemy ścigać w trójkącie. Oj, dziwnie to zabrzmiało, no ale będziemy się, będziemy się odbijać sobie pałeczkę, no ale faktycznie te prace domowe takie są otwórcze no i, i moja, moja recepta na to, no to słuchajcie, naprawdę musicie zacząć to jest też ważna umiejętność, którą uczy polska szkoła, trochę sprytu, nie zachęcam do niczego, ale na pewno zachęcam do tego, by być sprytnym i jeżeli wiesz coś, że coś jest po prostu z pozoru totalnie głupie, jeżeli polega na przepisywaniu no to to po prostu przepisz, bo, bo co ty z tego wyciągniesz, no jakby ludzie, trzeba mieć też świadomość, że w polskiej szkole to jest kolejny temat, już go poruszyłem, bo chciałem go zostawić na koniec, on jest jeden z najważniejszych, te sprawdziany. Sprawdziany są niesamowite w Polsce. Niektórzy nauczyciele robią co roku ten sam sprawdzian, ba, większość nauczycieli robi to samo. Możesz pozyskać klucz odpowiedzi na przykład z poprzedniego roku, czy coś, no... Nie oceniam, jakby to jest niby sprawdzenie wiedzy, jeżeli ten model jesteśmy w takim, który ocenia ludzi i sprawdza przez oceny to, czy coś potrafią, czy nie potrafią, okej, okay, to już mamy, na inny podcast najwyżej dyskusja, czy oceny są w ogóle potrzebne, ale no to faktycznie rok temu taki sprawdzian był, ty piszesz to samo, dostajesz lepszy stopień niż ktoś, kto się uczył, ale nie miał odpowiedzi, no i ktoś powiedział, kto jest sprytny, no, no nie wiem, nie wiem, bo... Ciężko powiedzieć, słuchajcie, ciężko powiedzieć, kto jest tutaj sprytny. Osoba się uczyła w dobrej wierze, osoba tutaj zakombinowała. I też, i też, i też ma, nie, jakby ciężki temat, ciężki temat, ja myślę, że to każdy w swoim sumieniu tu powinien odpowiedzieć i niech pierwszy rzuci kamień osoba, która właśnie tak nie, nie robiła, nie, że tam kolega podpowiedział na drugie B, trzecie D, no ale faktycznie, no jednak czasami tego materiału jest tak dużo i do tego właśnie zmierzam, że te sprawdziany trzeba sobie uszeregować, co jest dla ciebie istotne, co ci się może przydać, jeżeli chcesz iść na te studia, no to faktycznie te... Mm, te główne przedmioty no te, te sprawdziane są po to żeby tą wiedzę jak najbardziej utrwalać, żeby to żeby się przypomniało się na maturze i żeby, żeby coś z tego było, prawda? Ale jednak inne, no jakby historie ludzie mają w liceum na przykład, a z historią nic by nie będą mieli wspólnego. No jak myślę, że wałkowanie tego samego kotleta, żeby nauczyciele mieli godziny. No jakby no sorry, no taka jest brutalna prawda. No już tej historii starczy w podstawówce. Mi się wydaje, że już można nauczyć ludzi historii i myślenia, myślenia, bo na historii powinno się uczyć ludzi myślenia, gdzie jest skutek, gdzie jest przyczyna. Historia zawsze Zawsze się powtarza i to jest najfajniejsze, żeby nauczyć ludzi myślenia, no ale tak jak mówiłem, myślenie nie jest na rękę tym ludziom i tyle. Konkursy, przedstawienia, jakieś takie wystąpienia trochę się zrymowało. Dlaczego to jest bardzo fajna sprawa i dlaczego w szkole polskiej można dużo wyciągnąć dzięki temu? No dlatego, że m, obywasz się z, nabywasz takich umiejętności, które są najbardziej przydatne, czyli na przykład radzenie sobie ze stresem. Ktoś by powiedział, no jak można się 16-latek, 16-latka nauczyć się radzenia ze stresem? No właśnie tak. No jakby jeżeli ktoś zbuduje pewność siebie i tego, że wychodzi przed ludzi i coś mówi, m, przydatne to jest. Przydatne to jest niewątpliwie. Inaczej ja bym teraz do was pewnie do kamery nie mówił albo nie chodził po ulicy z kamerą i w ogóle by mnie to nie pyszyło. Gdyby... Prawdopodobnie nie moje wystąpienie jako tam nie wiem, Józef z, z tym skikiem, z i on dzisiaj jest ten wystąpienie. Tutaj gwiazdka, idziemy do Bedlejem i tak dalej, i tak dalej. No, jakieś zdjęcia kiedyś Wam pokażę na jakimś slajdzie, Emilipski, ja mmm, potężny aktor. W polskich, w polskich szkołach. Nie no, ale takie rzeczy są faktycznie dobre. Co, co jeszcze uczy? Na przykład, tutaj moja historia. Przygotowywałem się z historii w podstawówce do jakiegoś wojewódzkiego konkursu o znaczkach pocztowych czy czegoś takiego. Kompletnie nie wiem, czego to robiłem, ale robiłem to, bo jakoś dużo ludzi tego nie robiło, no to ja to zrobiłem. Nie? Miałem te szóstki z historii, mówię, dobra, robimy to. I tak dalej. Ja się, słuchajcie, nie przygotowywałem prawie wcale tego konkursu, ale dwa dni wcześniej sobie siadłem i po prostu poczytałem. Poczytałem o tym o tych znaczkach, mówię, a dobra, tam znaczki, chyba szósta klasa podstawówki, wiadomo, stary system z gimnazjum, czy tam piąta, czy czwarta, już nie pamiętam, to było 4-6 na pewno. No i okazało się, że ja byłem, słuchajcie, egzekwo czwarty w województwie z tych znaczków pocztowych, gdzie ja w ogóle tych znaczków to jest w internecie. Jak, jak pogoglujecie, to znajdziecie. Jakby ja nie wiem w ogóle co chodzi z tymi znaczkami, nic nie pamiętam, ale jakby widzicie, to tylko pokazuje, że faktycznie czasami konkursy są dla sprytnych, bo bo mało osób bierze w nich udział, coś tam poczytasz, wygrasz jakąś nagrodę. No niesamowita sprawa, ale do czego ja bardziej tutaj zmierzam, mówiąc tą historię? Do tego, że fajnie jest nauczyć się też, przygotowując do konkursów, jeżeli takie rzeczy robisz, takiej systematyczności, bo ja to zostawiłem na ostatnią chwilę i przeczytałem sobie i tyle. No wynik mógłby pewnie być dużo lepszy, gdybym się do tego konsekwentnie przykładał, ale faktycznie kółka zainteresowań w polskich szkołach i to przygotowywanie do Olimpiad, na przykład, do Olimpiad albo jakiś tam, jakiś tam. Jakie te konkursy były z matematyki? Jakieś to były jakieś alifiki, nie wiem, jakieś tam były jakieś z lwem, jakieś konkursy, nie wiem co to było, ale jakieś było, no to faktycznie jeżeli ta data konkursu jest znana, no teraz trochę w tym świecie to, to się wszystko zmienia, ale jeżeli jest i się odbywa stacjonarnie, no to faktycznie to ta systematyczne przychodzenie na przykład wcześniej do szkoły, bo przychodzisz na kółko no to jest, to to jest zaleta, bo to uczy jakiejś punktualności, to uczy tego, że jeżeli tobie się chce chodzić na takie kółko no to faktycznie tobie się potem w życiu będzie coś chciało robić, no a nie tylko, że przyjdziesz tam, rozłożysz koła do góry jakby no Halina dawaj te schabowe Tu otworzymy sobie m, Taki jasno żółty napój i tyle, nie? I to jest życie jak w Madrycie, Jakby, no to faktycznie uczy jakieś takiej samodyscypliny i to jest bardzo fajne. I to jest bardzo fajne, że w polskiej szkole faktycznie, jeżeli ktoś się chce przygotować, to de facto nauczycieli w szkole znajdzie i będzie się przygotowywał do jakiegoś konkursu, wystąpienia i tak dalej. I to jest według mnie ważniejsze niż te kurcze oceny i te, te prace domowe. Naprawdę, bo można z tego więcej wyciągnąć takich, takich rzeczy praktycznych. Ja nie wiem w ogóle też, no ile wymyślicie że szkoła uczy na przykład takich umiejętności miękkich i tak dalej, ale na pewno to jest fajne, że no ta jest jakieś stawianie na interakcje z rówieśnikami. Zobaczcie, że w szkołach polskich jest coś takiego, że siada się w kółku i coś tam rozmawia na jakiś temat, albo coś tam i tak dalej. To są naprawdę bardzo ważne rzeczy, bo potem się okazuje, że ze szkoły się wychodzi i najlepiej, bo jakby się ze wszystkich szkoły znało, bo ludzie idą w różnych kierunkach, ten robi, ten robi na budowie, tamten składa samochody, ktoś umie kran naprawić, a nie, niektórzy po prostu, nie wiem, idą w jeszcze jakimś kierunku, albo za granicę. I zobaczcie, to też zmierza do tego, że faktycznie tam ta ta praca z rówieśnikami, jakieś robienie plakatów, pamiętacie, to się nawiązuje z znajomości, to według mnie ma sens. Ja w szkole tego nie rozumiałem, mówię. Jakieś robienie plakatów w grupach, po co to jest, nie wiem, ktoś ma zarządzać, ten i tak dalej, rozdzielić pracę w plakacie, kto klei, jakby, no nie wszyscy kleją, co, ktoś gazetą nie umie, gazety nie umie wykleić, ale faktycznie, kurde, jakaś tutaj myszka mi tu lata, sorry za, te, za to uderzenie w mikrofon. Ale faktycznie to wszystko, to wszystko ma sens, to wszystko ma sens i, i to wcale nie jest takie stracenie czasu w polskie szkole. Nie wiem, co to mi tu lata, słuchajcie po biurku, jakieś. Jakieś latająca latające mrówka, naprawdę. Pierwszy raz coś takiego widziałem. To wszystko ma sens, te plakaty, te wystąpienia i tak dalej, na przykład recytowanie wierszy, ktoś powiedział bez sensu, że zapomnisz tego wiersza, no, no ale nie można powiedzieć, że w życiu wszystko jest bez sensu, bo teraz coś takie wnioski po tym podcaście, jeżeli słuchasz do tego momentu e, wyciągniesz. Nie, no właśnie to jest to, że, że ktoś się uczy, stresuje po to, żeby. Czy ktoś się uczy i przygotowuje po to, żeby się stresować, nie? I wystawia na stres dobrowolnie. No i poszerzacie tą swoją strefę komfortu, mimowolnie. Tylko dlatego, od małego, jeżeli tak robicie, no to faktycznie potem, potem jest łatwiej, no, potem jest po prostu, jest po prostu łatwiej. To mamy, to mamy po szkole, mamy języki, mamy kto jest odpowiedzialny. Najlepszy okres, to jest bardzo ważna rzecz, tutaj teraz to chyba jest najważniejsza rzecz, no jednak faktycznie żeśmy się dzisiaj rozgadali, ale najlepsza rzecz, najważniejsza rzecz, jak nie tracić czasu w polskiej szkole. Moi drodzy, odpowiedź bardzo prosta, nie wiem czy to mogę powiedzieć. Nie wiem czy to mogę powiedzieć, moi drodzy. Najlepszy okres właśnie jest w szkole. Już okej, okay, Boomer, dobra, wyłączamy cię. No, mówisz jak moja mama, idź stąd. Emil Lipski postradał... nie no, naprawdę. Najlepszy okres jest, moi drodzy, w szkole średniej, cały rozmowie liceum. Oczywiście zawsze mam na myśli technikum, tylko ja do technikum nie chodziłem, dlatego to technikum mi umyka, ale pamiętam o Was, ludzie z technikum. Nie wiem, ilu Was jest, ale albo ile Was jest, ale pamiętam wariaty o Was, ludzie z technikum. P... Napiszcie no, w komentarzu, ile jest, i sobie obkujcie ten komentarz, zobaczymy, ile ludzi z technikum jest na kanale. Ale faktycznie to jest najlepszy okres. Dlaczego? Bo wchodzisz w dorosłość i ja bym polecał wszystkim ludziom, którzy są właśnie w szkole średniej, żebyście wchodzili w tą dorosłość właśnie w taki sposób, nie taki kurczę, że uuu, uu, tam szkoła to ja nie lubię i tak dalej, albo w drugiej strony, że o, co weekend to tam muszę być, wiesz, muszę być napity i tak dalej, ja bym polecał taki mix zrobić, słuchajcie, żeby mieć też wspomnienia, zawsze to polecam, jak życie nie tylko przeżyć, no przecież mamy to motto, żeby mieć wspomnienia, żeby ze znajomymi wyjść i tak dalej, żeby nie być takim, taką osobą, że matura, kurczę, tutaj najważniejsze zawody świata, tutaj się uczę, piątek, piątek, w piątek to ja robię arkusz z 2002 roku i piszesz, i tam siedzisz, i się uczysz do tej matury. A to może zrobimy sobie filmik, jak się przygotować do matury 2021. To będzie super, to będzie super i mieć czas na, na jakieś piwo. Cicho, nie powiedziałem tego. No i e, no faktycznie tak to, to, niektórzy ludzie idą w skrajności, a skrajności według mnie nigdy nie są dobre. Och, to znowu, znowu to już jest klasyk tego kanału, złoty środek. Piszcie w komentarzach, którą minutę to powiedziałem. No teraz jakoś długo mi to zajęło. Złoty środek jest najważniejszy, złoty środek jest najważniejszy, ale faktycznie nie można pójść takiej takie skrajności, że albo się uczycie totalnie fest i tam jest y, niesamowicie się z, z ocenami, jest super, ale nie masz życia, bo się ciągnie się niż książkach, albo w drugą stronę. No nie można też przesadzać. Ja bym polecał dzięki temu. Dlaczego mówię w ogóle, że to jest najlepszy okres? Dlatego, bo, bo dają wam żyć normalnie w domu. No, jeżeli wam dają jeść, to jest fajnie. Jeżeli wam upioro, to też jest fajnie, moi drodzy. Jak, jak, jak pójdziecie na swoje, to już tak nie jest fajnie. Okazuje się, że te wszystkie rzeczy, o których teraz rozmawiamy, no to zajmują tak dużo czasu, że, no, że coś tam było w tym racji, że to jest najlepszy okres w życiu, kiedy jest taki okres beztroski. Oczywiście to jest wszystko tak nacechowane, to co teraz powiedziałem tam, nie? Że dają jedzenie i tak dalej I tak dalej w domu, ale to jest prawda To jest prawda moi drodzy, bo to potem Jak każdy mówi, o tam się wyprowadzę Wyprowadzę na studia i tak dalej, to zabiera tak dużo czasu Że się okazuje, że tych, po tych studiach Jeszcze jakiejś pracy, nie masz, nie masz ochoty na nic A w liceum, no technikum Zawodówce, jeszcze jest ten czas Żeby popróbować, jeżeli słuchajcie Teraz sobie myślicie, że o ale by było fajnie Mieć jakąś własną firmę, o albo coś by było fajnie To próbujcie teraz już w tej temacie Się rozwijać, nie mówię tylko O, o samej kwestii na przykład posiadanie jednosłowej działalności gospodarczej, czegoś takiego, ale w kwestii tego, żeby się rozwijać, że jeżeli chcesz, na przykład. Jeżeli chcesz na przykład malować, no to maluj, maluj cały czas i próbuj nauczyć się to sprzedać po prostu, bo od samego malowania to jeszcze, to jeszcze nikt nie zarobił. I to są właśnie rzeczy, to jest, to, jest, to jest dużo ważniejsze, żeby po szkole, po szkole, powtarzam, po szkole, cały czas nie olewać tematu, podchodzić do tematu profesjonalnie, no nie wiem, czy do tej szkoły można podchodzić profesjonalnie, ale wydaje mi się, że tak, do, do nauczycieli jak najbardziej z szacunkiem zawsze, bo to, są, bo to są ludzie, którzy mają wam pomóc a nie na odwrót. Nigdy zniewalcie z nauczycielem. Jest ich racja i ustalcie jakiś kompromis. Będzie najłatwiejsze życie w szkole. To polecam. Nie będziecie tracić czasu na jakieś kłótnie, uwagi i tego typu rzeczy. No i tyle. I się po prostu, i się po prostu można rozwinąć. Można się rozwinąć. Bo to jest ten czas, no Jeżeli wam coś nie wyjdzie, ktoś się okaże się, że no Jednak niestety, kurde, nie, nie da rady Nie wyżyjecie z tego, żeby na przykład naprawiać skutery Pomimo, że to lubicie, prawda No to, to, no to nic się dzieje, no jakby robicie to w domu Jeszcze jest czas, tam do szkoły Do szkółki sobie latacie, najlepszy czas Naprawdę najlepszy czas, bo Najwięcej możecie tego czasu przeznaczyć na to Co was interesuje i po prostu popróbować Jeżeli chcesz popróbować w, Na przykład innych dziedzinach Spróbować czegoś zupełnie nowego No to to jest, słuchajcie, najlepszy czas, bo znowu powtarzam jest na to miejsce, by się pomylić. A potem człowiek starszy to coraz To, to mniej, nie jakby jest taki ryzykowny człowiek i jest taki wiecie, wpada w ten, ten pryzmat stabilności. Praca dom, pismo, sąd. Wszystko to zabiera tlen. Nie wiem, kto to śpiewał, ale, ale coś w tym jest, coś w tym jest. Dzięki wielkie, że jeżeli ktoś przesłuchał tego do końca, no to, no to czapki z głów. Nie wiem, ile takich jest osób, to każda osoba, która przesłuchała do końca, niech napisze niech napisze Czapki z głów. Niech napisze czapki z głów. Dzięki, wielkie słyszymy się pewnie za kilka dni, bo teraz okres już powrotu do szkół. Tutaj macie dwa kolejne, wybrane specjalnie przez algorytm dla Was filmy. Czyli oni wiedzą, co wy chcecie obejrzeć. Kliknij, obejrzyj. I tyle. Dzięki, cześć. Miłego dnia.